Dzień dobry kochani, dzień dobry, witam Was na moim kanale. Ja jestem Agnieszka, a dzisiaj opowiem Wam o pięknej roślinie, która jest godna polecenia. Jest to Oxsalis deppego, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zostańcie ze mną i oglądajcie do końca. Moi drodzy, Oxsalis deppego, czyli jeden z licznej grupy szczawików, to naprawdę piękna roślina, która jest godna polecenia. I dzisiaj chciałam Wam właśnie o niej opowiedzieć. Jest niezwykle łatwa w uprawie. Co to za roślina? Moi drodzy, tak jak wspomniałam, jest to roślina należąca do bardzo licznej grupy szczawików, czyli oxsalis. I szczawiki, myślę, że są Wam troszeczkę znane, na pewno mieliście z nimi styczność. One występują również w naszej rodzimej florze i właśnie teraz, w kwietniu, kiedy chodzimy na spacery leśnymi ścieżkami, nad potoki, nad rzeczkę, do parku, to tam bardzo łatwo można zaobserwować szczawiki zajęcze, które mają piękne neonowe liście i wspaniałe, duże kwiaty. Są bardzo piękne kwiaty, białe z takim żyłkowaniem. Oczywiście w naszej florze występują też inne odmiany szczawików, na przykład takie malutkie, miniaturowe w kolorze limonkowo-zielonym albo bordowym, one mają akurat żółte kwiatki. Natomiast mamy też bardzo liczną grupę szczawików, które uprawiamy w doniczkach ze względu na ich dość ciekawe liście, a wariacji kolorystycznych liści szczawika jest naprawdę mnóstwo. Myślę, że takim najbardziej znanym szczawikiem, z którym pewnie mieliście styczność, jest szczawik Triangula. To jest szczawik, który ma bardzo takie ciemne, bordowo-fioletowe liście. Jego liście są trójkątne, złożone właśnie z jakby takich trzech trójkątnych modułów. Myślę, że ten szczawik, on jest w tak wielu polskich domach, że na pewno albo go posiadacie, albo go widzieliście. Natomiast są też inne odmiany i tych odmian jest naprawdę mnóstwo. Są odmiany o liściach zielonych, o liściach z wariegacją białą, żółtą, o liściach takich um, w kolorach zachodzącego słońca, um, takich żółtawych, pomarańczowych, bordowych. Jest naprawdę ich bardzo dużo. Szczawiki również pięknie kwitną. Kwiaty tych dużych szczawików są bardzo malutkie i to są kwiaty, które raczej są powiedziałabym, takie mało spektakularne, ale kiedy akurat szczawik zakwitnie i dużo jest tych kwiatów, to one też robią fajne wrażenie. Moi drodzy, szczawiki, one hoduje się je z takich cebulek. One wytwarzają cebulki, ale nie wszystkie. Niektóre szczawiki wytwarzają korzonek spichrzowy, który jest w formie takiego jakby brązowego robaczka, pokrytego jakby takimi łuskami. I każdy taki korzonek spichrzowy lub cebulka wypuszcza tylko cztery liście. Ja się śmieję, że szczawiki po prostu potrafią liczyć tylko do czterech i każda taka cebulka ma tylko cztery liście. Kiedy idzie nowy liść, to szczawik uśmierca najstarszy liść, po prostu on żółknie i zamiera, ponieważ szczawik utrzymuje tylko cztery liście. Taka jest systematyka tej rośliny. Więc jeśli macie szczawika i macie bardzo mało liści, nie jest gęsto, no to najprawdopodobniej macie mało cebulek. Chociaż Wy możecie twierdzić, że może coś źle robicie, może on nie ma odpowiednich warunków. Nie, moi drodzy, jeżeli macie mało liści, to znaczy, że w doniczce jest mało cebulek. Być może było więcej, ale mogły one po prostu umrzeć, mogły zostać zasuszone i już nie wypuszczają. Więc jeżeli chcecie mieć tak bardzo gęsto w doniczce, to warto tam zasadzić dość dużo cebulek, ponieważ pojedyncza cebulka zawsze będzie miała tylko cztery liście. Zawsze. I w międzyczasie jeszcze wypuszcza pęd kwiatowy. Ja tutaj mam dość dużą doniczkę. Popatrzcie. I tutaj w tej doniczce, kochani, ja mam tylko osiem cebulek. I to jest moim zdaniem za mało. To jest troszeczkę za mało i mogłabym spokojnie tutaj mieć jeszcze drugie tyle, jeszcze drugie <laughs> osiem. Cebulki możemy sadzić warstwowo, na przykład jedną warstwę troszkę przysypać ziemią i drugą warstwę. Więc wtedy będzie więcej tych liści po prostu. Jak widzieliście, moje liście szczawika deppego są troszeczkę wyciągnięte, dlatego że to są jeszcze liście pierwsze, które wyrosły po wykiełkowaniu, kiedy zaczęłam tego szczawika wybudzać do życia w marcu. A ponieważ szczawik lubi bardzo dużo światła, a w Przemyślu marzec był y, miesiącem super y, ciemnym, właściwie był cały czas zachmurzony i może ze trzy dni było tylko y, słoneczne, więc szczawik y, tutaj bardzo mocno wydłużył swoje liście, natomiast teraz stoi na balkonie, więc kolejne liście będą już niższe i będą bardziej sterczały do góry. Także on wymaga naprawdę bardzo dużo światła i to, co jest cechą charakterystyczną dla szczawika deppego, znaczy w ogóle dla szczawików, to jest bardzo mocno rozwinięty fototropizm. Fototropizm to jest nic innego jak podążanie rośliny za światłem i nie wszystkie rośliny mają dość mocno ten fototropizm rozwinięty. Są na przykład takie rośliny jak sukulenty, które tworzą liście według jakiegoś swojego schematu, na przykład rozety, i nie za bardzo zwracają uwagi na to, z której strony jest źródło światła. Są liście na przykład sansevierii, które nie obracają się do światła, ale na przykład takie rośliny jak pnącza, chociażby epipremnum, czy inne pnącza, albo takie liście jak kalatea czy maranta, one mają już bardziej rozwinięty fototropizm i zwracają swoje liście ku światłu. U szczawika powiedziałabym, że ten fototropizm jest największy, jaki zaobserwowałam w ogóle u roślin. Jeśli będziecie szczawika przewracać w swoją stronę, obracać w swoją stronę, to on zawsze, ile razy odwrócicie go od źródła światła, tyle razy on swoje liście zwróci z powrotem ku światłu. Jest to roślina naprawdę super czuła na światło, więc zapewniamy jej tego światła jak najwięcej. One najlepiej czują się na bardzo jasnych parapetach, a w ogóle najlepiej czują się na balkonach, w skrzynkach, na tarasach, a także sadzone w ogródkach. Jeżeli chodzi o ziemię, to tutaj nie musicie się za bardzo przejmować. Zazwyczaj staramy się dodawać jakichś różnych frakcji do ziemi, żeby ją uzdatnić, żeby ona była bardziej przepuszczalna. Dodajemy keramzyt, dodajemy perlitu, dodajemy piasek, jakieś kamyczki, cokolwiek, żeby zwiększyć przepuszczalność. Tutaj nie musicie się tym przejmować, ponieważ szczawiki w naturze żyją w miejscach bardzo podmokłych. Na przykład można zauważyć szczawiki zajęcze, które bardzo pięknie jakby zagospodarow-, zagospad-, bardzo pięknie zagospad-, <laughs> bardzo ładnie <laughs> rosną na brzegach wszelkich strumyczków, rzeczek. To się wytnie. Wiecie, o co mi chodzi. Szczawiki kochają podmokłe podłoże, czasami nawet potrafią rosnąć w strumieniu, jeśli on jest wystarczająco płytki. Więc są to rośliny, które uwielbiają mieć mokro w korzeniach. Te cebulki nie gniją absolutnie, więc podlewamy je naprawdę bardzo, <laughs> bardzo obficie, kochani. Więc nie musimy dbać o tą przepuszczalność ziemi. Sadzimy te cebulki do zwykłej, uniwersalnej ziemi.
i szczawikowi to będzie odpowiadało. Jeśli chodzi o podlewanie, to oczywiście podlewamy bardzo obficie, a zwłaszcza jeśli jest upał. Zresztą szczawiki same potrafią również pokazać, że tej wody potrzebują. One potrafią te liście tak opuścić, są takie smutne i wtedy będziecie wiedzieli, że szczawikowi brakuje po prostu tego podlewania. Więc to jest roślina, której nie przelejecie na pewno, więc tego się nie bójcie. Jeśli chodzi o zasilanie, to warto, warto zasilać szczawiki. Najlepiej robić to nawozami do kwitnących. Ja zazwyczaj kupuję takie, takie odżywki do roślin kwitnących na balkon i jak podlewam rośliny na balkonie, to również tą samą wodą, z tą odżywką podlewam szczawika i wtedy on troszkę bujniej kwitnie. A kwiatuszki są bardzo ładne. W przypadku szczawika deppego kwiatuszki mają kolor takiej ładnej czerwieni, takiej koralowej troszeczkę, takiej malinowej delikatnie, więc może nie są, wiecie, spektakularne, jakieś duże, ale dodają roślinie uroku. Roślinę hodujemy przede wszystkim dla tych pięknych liści. Jeśli chodzi o szczawika deppego, to jest to szczawik, jeden ze szczawików o największych liściach, chociaż ten fioletowy szczawik Triangula, on ma troszeczkę większe liście i chyba ma już największe. Natomiast są szczawiki, które również mają liście średniej wielkości i malutkie, więc szczawiki można jak najbardziej kolekcjonować, bo mnogość kolorów tych liści z różnymi rysunkami, wariegacjami jest naprawdę tak duża, że można szczawiki na przykład też sadzić w jednej doniczce, na przykład dwa rodzaje albo trzy rodzaje i tworzyć taki mariaż. Szczawiki świetnie nadają się na balkony, również do skrzynek i można je sadzić z innymi roślinami. Oczywiście muszą to być rośliny, które też lubią obfite podlewanie, na przykład surfinie albo sanvitalia, ipomea, koleusy i tu można jakieś tworzyć wariacje. No z pelargonią go nie połączycie, ponieważ pelargonie to są półsukulenty i one nie lubią dużego podlewania, a szczawik wręcz uwielbia, więc tutaj muszą, muszą być rośliny, które mają podobne wymagania jak on i wtedy można naprawdę stworzyć fajne kompozycje. Także moi drodzy, powiedziałam Wam o świetle, o glebie, o podlewaniu, o zasilaniu. Jeśli chodzi o środki ochrony roślin, to powiem Wam szczerze, że ja, pomimo tego, że hoduję szczawika na balkonie, Nigdy nie zauważyłam na szczawiku żadnych ym, szkodników, nigdy. A uwierzcie mi, że na balkonie zdarzają się inwazje mszycy albo przędziorka na moje bratki na przykład. Natomiast szczawika jakoś tak się szkodniki nie czepiają, ale gdyby była taka sytuacja, no to wtedy trzeba zastosować oprysk dedykowany do konkretnych, wiecie, szkodników. Ja jeszcze nie musiałam tego robić na szczęście. Także raczej jest to roślina, która nie jest ulubioną rośliną <laughs> szkodników, co też jest dobrą wiadomością. Ona ich nie przyciąga do siebie. Moi drodzy, taką ciekawostką jest to, że liście szczawików są jadalne i są bardzo smaczne. Mają taki orzeźwiający, kwaśny smak i możemy dodawać je do sałatek albo na kanapki. One zawierają dużo witaminy C, ale nazwa szczawiki, <laughs> szczawik, nie jest tutaj przypadkowa. Ta nazwa wzięła się od tego, że ta roślina zawiera bardzo duże ilości szczawianów, podobnie jak szczaw, który dobrze znamy, więc każdy już teraz wie, że można tą roślinę spożywać, ale nie powinniśmy jej spożywać w zbyt dużej ilości, ponieważ szczawiany w dużej ilości mogą być dla naszego organizmu troszeczkę szkodliwe. A kto gotuje zupę szczawiową, ten wie, że najlepiej podawać ją z jajkiem, ponieważ jajko zawiera siarczany, które neutralizują szczawiany. Więc jeśli zrobicie sobie sałatkę lub kanapkę z takimi pięknymi listkami szczawika, to warto dodać do tej potrawy jajko. No i oczywiście, jeżeli chcecie szczawika spożywać, to nie może to być szczawik pryskany albo um, hodowany na jakichś sztucznych nawozach. Tutaj raczej podlewajcie na przykład humusami. Natomiast ja myślę, że nasze szczawiki w mieszkaniach mają tak piękne liście, że aż szkoda je jeść, więc jeśli macie ochotę na sałatkę ze szczawikiem, to lepiej wybrać się na spacer. Teraz jest na to dobra pora i zerwać sobie tam troszeczkę szczawika zajęczego prosto z lasu i też będzie fajnie. Moi drodzy, wydaje mi się, że wyczerpałam temat szczawika, a o szczawiku opowiadam Wam dlatego, że dostałam bardzo miły komentarz od Halinki, która zobaczyła szczawika gdzieś w którymś moim filmie i zapytała się o tą roślinę. I już wiem, że zakupiła cebulki szczawika. Halinko, mam nadzieję, że ten film ze wskazówkami pomoże Ci w hodowli szczawika. Ja bym szczawika poleciła z czystym sumieniem każdej osobie, która dopiero zaczyna swoją przygodę z roślinami, ponieważ jest to roślina bardzo łatwa w uprawie. Także polecam każdemu. No i jeszcze zostało jedno zagadnienie, czy szczawika usypiać na zimę, czy nie usypiać.
Moi drodzy, ja jestem fanką jednak usypiania, z tego powodu, że szczawiki zimą po prostu męczą się w naszych mieszkaniach. One wymagają naprawdę bardzo dużo światła. Więc jeśli nie chcecie szczawika na zimę usypiać, to po prostu znajdźcie mu miejsce na jak najjaśniejszym oknie. Oczywiście musicie być gotowi na to, że te piękne liście zawsze <laughs> będą przyklejone do szyby. One zawsze będą skierowane w kierunku źródła światła, ale powiem Wam, że szczawiki mają takie cieniutkie listki i to światło pięknie tak przenika przez te liście, daje taki efekt witrażowy, więc wygląda to dość ładnie. Ja trochę nie mam miejsca, bo z balkonu wracają inne rośliny, na które muszę właśnie <laughs> miejsce wygospodarować, więc dla mnie lepszą opcją jest po prostu uśpienie szczawika. Po prostu się go usypia mniej więcej pod koniec października, przestaję go podlewać, górna część zamiera, oczyszczam, wkładam doniczkę gdziekolwiek, w jakiekolwiek miejsce, gdzie temperatura będzie zawsze na plusie. U mnie akurat sobie w takiej szafce ogrodniczej, e, można powiedzieć, że zimuje, ale możecie postawić w garażu, możecie postawić na klatce schodowej, w jakimś wiatrołapie, byleby tylko temperatury były powyżej e, zera. No i ja mm, nie preferuję wyciągania cebulek, ponieważ cebulki wyciągnięte z ziemi mogą podczas zimy po prostu wyschnąć. Lepiej zostawić je po prostu w tej doniczce, a jeżeli chcecie wymienić ziemię, to można to zrobić przed wybudzeniem szczawika. Po prostu wysypać ziemię, wykopać te cebulki, dać nowej ziemi, zakopać cebulki i delikatnie zacząć podlewać mniej więcej w okolicach marca, żeby szczawik już zaczął sobie po prostu powoli rosnąć. Moi drodzy, mam nadzieję, że przekonałam Was do tej pięknej rośliny i słuchajcie, ich jest tyle odmian, że można nawet taką kolekcję sobie <laughs> stworzyć, a rośliny są naprawdę ym, śliczne i łatwe w uprawie. Napiszcie mi proszę w komentarzu, kto z Was miał styczność ze szczawikiem. Jestem pewna, że sporo z Was na pewno ma szczawika, albo ktoś z bliskich znajomych czy rodziny ma szczawika. Pewnie tego fioletowego. <laughs> Napiszcie mi, czy znaliście właśnie tą odmianę szczawika deppego o takich pięknych, ym, szmaragdowo-zielonych liściach, którymi ja jestem zachwycona. I czy wprowadzilibyście taką roślinę do swojego mieszkania, a może Wam się ta roślina nie podoba? Jeśli tak, to też koniecznie mi o tym napiszcie, jestem ciekawa Waszej opinii. Kto już się zakochał w szczawiku? No kto? <laughs> Wiem, że się zakochała Halinka i już chyba ma te swoje cebulki i, i sadzi. Halinko, sadź, podlewaj i niech Ci pięknie rosną. Moi drodzy, Wasze komentarze niezmiernie mnie cieszą. No i nie ukrywajmy, one są też takim sygnałem dla algorytmu że te treści, które dla Was tworzę, są pożyteczne, są fajne i że wa- warto je promować, więc zostawiajcie mi te komentarze, bo jest ich bardzo mało. W stosunku do osób, które oglądają moje filmy, komentarzy jest bardzo mało, więc zróbcie mi tą przyjemność i napiszcie coś do mnie. Ja uwielbiam czytać Wasze komentarze, a szczególnie jeśli ktoś mi pisze, że już sobie kupił taką samą roślinkę jak ja mam, bo mu się spodobała właśnie, zobaczył na moim filmie. To jest takie wspaniałe uczucie dla mnie, naprawdę. Ja założyłam ten kanał między innymi po to, żeby mieć kontakt z Wami. Po prostu mam taką potrzebę większego kontaktu ze światem, więc nie bójcie się. Możecie mi nawet napisać, że Wam się ta roślina kompletnie nie podoba. Ja Was za to nie ugryzę, nie okrzyczę, <laughs> w ogóle mnie to nie wzruszy. Każdy ma prawo do swoich gustów, a swoją drogą ja jestem właśnie bardzo ciekawa, czy ktoś jest tak zachwycony tą roślinką jak ja. Myślę, że tak. Myślę, że znajdą się zwolennicy, więc zwolennicy dają łapki w górę, a przeciwnicy piszą komentarz, <laughs> że im się nie podoba szczawik. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam, że byliście ze mną, że oglądaliście do końca. Nie zapomnijcie polubić tego filmu, zostawcie łapkę w górę, możecie ten film udostępnić, zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie robicie. I zapraszam Was na mój kanał, bo znajdziecie tam inne podobne treści, jeśli takie treści Was właśnie interesują. A ja żegnam się z Wami, z moim uroczym szczawikiem deppego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!